Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was materiał, który pewnie będzie kręcony przez dwa najbliższe dni. Pokażę Wam w nim moje bagaże, co zabieram, jaką torebkę, jaki plecak i też co w środku będzie się znajdować, co jest mi potrzebne. Myślę, że taki film będzie najlepszą poradą do tego, jak się pakować na wakacje. Ja lecę Ryanairem i mam tylko zakupiony bagaż podręczny, więc mogę wziąć jeden bagaż większy i jedną torebkę mniejszą. Ja tutaj zrobię taki mały myk, mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu. Po prostu torebkę schowam na lotnisku do plecaka i będzie jako jeden bagaż, bo nie będę jej potrzebować. Dlatego myślę, że to będzie fajna opcja, a po drodze mi się jeszcze przyda do Warszawy, bo lecę właśnie z Warszawy, ale o wszystkim dowiecie się w daily vloga. Ja zmieniłam plecak, bo plecak, który Wam pokazywałam w daily vloga, jest czerwony. Wzięła sobie jednak moja siostra. Miała co prawda na początku brać walizkę, ale po czasie zdecydowała się jednak, że plecak jest wygodniejszy. Dlatego da mi ten czerwony, który jej się podobał. A sama zakupiłam, raczej ona mi zakupiła w ramach wymiany, taki szary, zobaczycie go na filmie. To właśnie ten szary podobał mi się od początku, ale siostra mi przekonała, że ten czerwony będzie bardziej rozpoznawalny i tak dalej. No a potem doszłyśmy do tego, że skoro jej się podoba, to niech go weźmie, a mi zakupi inny. To jest ten sam model plecaka, tylko po prostu inny kolor. To też jest fajne, bo będą się od razu odróżniać. Na początku pokażę Wam ubrania i wszelkiego rodzaju rzeczy, które pójdą do plecaka, a potem pokażę Wam bagaże takie dodatkowe. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was inspiracją, ale też, że będzie Wam się go miło oglądało. Chciałam Wam pokazać, jakie ubrania zabieram i ogólnie jak tego jest bardzo mało. Ja nie potrzebuję bardzo dużo na wyjazd. Jak możecie zobaczyć, u góry leżą swetry. Biorę cieńszy i grubszy swetr, jasny i ciemny. Poniżej, albo dobra, najpierw bluzki. Tutaj są dwie bluzki, bo biorę tylko dwie. To jest kostium, góra od kostiumu. Tam są skarpetki, to wiadomo. Tutaj mam dwie pary spodni. Jedne to te turkusowe są do kostiumu jako dół. Do kostiumu, bo ja nie lubię majtek do kostiumu, tylko zawsze biorę krótkie spodenki. Pod spodem są jeansowe, w razie było trochę chłodniej. Tutaj mam piżamę. I tutaj mam 5 sukienek. Biorę sukienki, bo to jest najlepsze na wyjazd, najwygodniejsze i też zajmują najmniej miejsca. Mamy w jednym ubraniu cały komplet na górę i na dół. Dlatego biorę 5 sukienek. No i oczywiście buty. Dodatkowo dopakowuję bieliznę i tego już oczywiście Wam nie pokażę. Jak możecie zobaczyć, tego jest bardzo mało. I w efekcie mam ciemny plecak, ale o tym Wam już wyjaśniłam wcześniej. Teraz będę pakować chemię i już Wam będę to pokazywać z bliska. Myślę, że to mi wystarczy, na pewno jeszcze coś przyjedzie czyste. Ja nie lubię brać zbyt dużo ubrań.
Teraz chciałabym Wam pokazać moją kosmetyczkę z płynami, jak możecie zobaczyć. Jest to przezroczysta kosmetyczka z Avonu i są to wszelkiego rodzaju płyny i kremy, które biorę do samolotu. Będę miała jeszcze drugą kosmetyczkę, też Wam ją pokażę, ale chciałam pokazać Wam, co tutaj spakowałam. Mam nadzieję, że tutaj pojemność się zgadza, ja później to podliczę i tutaj Wam napiszę. I też mam nadzieję, że mi się to zapnie, jak nie, to jeszcze coś oddam. Już muszę powiedzieć, że płyn do soczewek oddałam do innego bagażu. Po prostu chłopak mojej siostry ma bardzo mało płynu, więc mu oddałam. A jeżeli mi się to nie zapnie, to na pewno coś mu jeszcze oddam. Ale mam nadzieję, że się zmieści. Dlatego teraz Wam po kolei będę pokazywać, co tutaj mam. Na samym wierzchu tutaj mam suchy szampon z Batiste. Akurat mam wersję XXL, ale to jest 50 ml, więc suchy szampon na pewno ze mną pojedzie. Oczywiście mój Vichy Ideal Soleil, czyli krem do opalania, 30. Moja ukochana baza pod makijaż z Rimmela. Ona ma też 30 ml. Mój niezawodny podkład, czyli Bourjois Healthy Mix. I Bourjois jest tutaj dość taki ciężki, no ale nie chcę brać żadnego innego podkładu, bo to mi się najlepiej sprawdza, szczerze mówiąc. Myślałam o tym, że wezmę ten z Rimmela. Niestety tamten jest dobry na lato w tej plastikowej tubce, więc na zimę, bo on jest jasny, a właśnie ten Bourjois jest najlepszy na lato, przepraszam za pomyłkę i już Wam mówię, ile kurczę ma ten Bourjois. 30 ml. Sobie tutaj będę układać, a potem sobie spakuję na spokojnie. Oczywiście tusz do rzęs, czyli Volume Million Lashes So Couture So Black. Wzięłam sobie już tą kosmetyczkę tutaj na nogi, to będzie mi prościej wyciągać i po kolei Wam będę pokazywać. Wzięłam nowe perfumy z Avonu, ale wzięłam je tylko i wyłącznie dlatego, że to jest 30 i to jest Today Tomorrow Always in Love, nowy zapach. Jest bardzo mały flakonik, dlatego mi się sprawdzi. Tu mam tonik z Rossmanna z Lavendlu. Taki malutki tonik. Tutaj jest mały żel pod prysznic z Rossmanna, z Isany. Tutaj jest miniaturka mojego szamponu. Tutaj mam taką wodę micelarną, którą zapomniałam Wam pokazać, z La Roche-Posay. Dostałam ją przy zakupie Effaclar K+ i ona fantastycznie zmywa makijaż i to ma 100 ml, więc jedzie ze mną do demakijażu.
Oczywiście La Roche-Posay Effaclar K+. Bez tego kremu bym nie pojechała. Bo wiadomo, czasem nam od innej wody coś wyskoczy, no to zawsze lepiej mieć coś takiego. Mój antyperspirant z Nivei i to jest miniaturka i ona ma 15 ml. Nie, 25 ml. Tutaj gratis, który dostałam właśnie przy zakupie tego Vichy Ideal Soleil do twarzy. To jest mleczko, tak? Już Wam powiem. Tak, mleczko po opalaniu, takie łagodzące. On też ma tutaj 100 ml, więc mogę zabrać. A przyda się, bo wiadomo, czasami może słońce lekko złapać, no to zawsze taki produkt się przyda. I tutaj mam dwie ostatnie rzeczy, czyli Catrice Liquid Camouflage i bazę z The Balm. To są wszystkie produkty płynne, które zabieram. Jak widzicie, kosmetyczka jest pusta. Ta kosmetyczka jest idealna w wymiarach, tam chyba milimetr, czy tam 5 milimetrów większa. Mam nadzieję, że tutaj mi się serwisy nie przyczepią i ona jest przezroczysta i będzie z wierzchu plecaka, żeby po prostu łatwo ją było wyjąć. Teraz chciałabym Wam pokazać, co mam w drugiej kosmetyczce, bo zabieram dwie i tą jedną z płynami, którą przed chwilą zobaczyliście. A teraz chciałabym Wam pokazać, co znajduje się w drugiej kosmetyczce. Tu nie będą tylko kosmetyki, tylko różnego rodzaju również akcesoria. Tutaj ta kosmetyczka ma taką oddzielną kieszonkę na zamek, małą. I tutaj wsadziłam patyczki kosmetyczne i płatki kosmetyczne, takie wiecie, do zmywania makijażu na przykład. I teraz Wam pokażę, co jest w środku. Będę wyciągać po kolei i się nie zdziwcie. Po pierwsze zabieram opaskę do włosów, bo bardzo często kiedy robię makijaż, na przykład kiedy nakładam podkład, lubię zebrać włosy i dopiero potem się malować. Tutaj będzie również takie małe lusterko do postawienia na stole oraz opakowanie od soczewek, ale to wsadzę później. Może pomadki. Tutaj wsadziłam pomadki na inne dni, czyli tu jest Golden Rose 08. Będę sobie tutaj odkładać. Tutaj mój ulubiony błyszczyk Butter Gloss z Nyxa i on jest w kolorze BLG 05. Kolejna pomadka w kredce z Golden Rose numer 10, mój ulubiony. Tutaj mam również pomadkę z Avon z edycji limitowanej, ale ona jest teraz tutaj w sprzedaży i to jest Pink Dream. To jest prześliczny różowy kolor, taki bardzo naturalny, bardzo dziewczęcy. Trochę zabrałam produktów do ust, bo wiadomo, rano będzie się używać jaśniejszych, wieczorem ciemniejszych. Ja nie wiem też, na jakie będę miała ochotę. Tutaj mamy również kredkę z Golden Rose w kolorze 09. Jeżeli miałabym ochotę na bardzo ciemne czerwone usta, to zabieram sobie właśnie może gdzieś tam na wieczór taką ciemniejszą.
Zabieram długotrwałą tą Long Stay, moją jedyną w tej chwili 01. Zabieram również brązową pomadkę Rimmel The Only One w numerze 710 Easy Does It. Na pewno znacie, ona była w moich ulubieńcach. To jest naprawdę prześliczny kolor, jak możecie zobaczyć. Ale ona nie jest taka, ona jest taka półtransparentna. Wygląda naprawdę ślicznie. I też na przykład na wieczór albo do jakichś szalonych, kolorowych stylizacji. Zabieram również Maybelline 240 Galactic Love. Bardzo fajna dzienna pomadka, taka lekko fioletowa. Zabieram również dwie konturówki do Specify, czyli 131 Raspberry i numer 010 Nude. Tą 10 Nude bardzo lubię używać do właśnie tego masełka z Nyxa. Oraz zabieram pomadkę z Rimmela i to jest 070 Airy Fairy. Do makijażu zabieram również kredkę z Rimmela 213 In the Nude na linię wodną. Czarnej kredki nie biorę, bo akurat moja siostra bierze czarną kredkę i nie ma sensu tego dublować. O, jeszcze jeden krajon się znalazł w kolorze 11. O, miałam go na ustach w filmie z Alo. Bardzo podoba mi się ten kolor, dlatego go zabieram. Oczywiście leci ze mną moja kredka do brwi z Maybelline Bronze Satin w kolorze Dark Brown. Bez niej nie byłabym w stanie zrobić sobie makijażu brwi i raczej dziwnie bym wyglądała. Już teraz tak się przyzwyczaiłam, że nie dałabym rady zrezygnować. Zabieram kilka pędzelków i tak. Taki zwykły pędzelek z zestawu z jakiejś linii Lance One z Allegro. To jest Hakuro, taki do nakładania i blondowania, to jest H79. Pędzel do różu z Avonu. Czekajcie, położę. Tutaj mam również Hakuro H70, taki płaski do nakładania cieni. I tak z pędzli zabrałam naprawdę tylko to, co potrzeba. Tutaj mam pędzel H15 do konturowania, wziąłam sobie taki malutki. I tutaj jest kolejny do blondowania, mój ulubiony H77. Tu zabieram również taki pędzelek do brwi, jest to pędzelek z Avonu, on ma drugą szczoteczkę do wyczesywania. Pędzel do rozświetlacza, czyli ten mały, to jest Stamping Brush z Real Techniques. I drugi do blondowania H80, taki mniejszy. Ja zazwyczaj zabieram właśnie te H77 i H80, bo bardzo dobrze mi się wykonuje nimi makijaż.
Tutaj mam jeszcze jedną pomadkę z Avon, taką dzienną, prawie neutralną Hollywood, z serii właśnie takiej specjalnej Hollywood i to jest Scarlet Glamour. Ona jest taka bardzo delikatna, kremowa, też była w moich ulubieńcach. Na wyjazd właśnie staram się zabrać takie moje ulubione pomadki. A, i jeszcze tutaj jest pędzelek z zestawu, może najpierw ten. Jest pędzel do podkładu nowy, który zrobiłem, to jest H54. Tutaj mam też taki pędzel z Madame Lambre. To jest chyba ta firma się nazywa Lambre, jeżeli się nie mylę. Kiedyś właśnie kupiłam go przez znajomych, bo mąż mojej koleżanki pracował w tej firmie, dlatego właśnie zrobiłam sobie zestaw pędzelków, ale ten do nakładania cieni jest naprawdę fajny. Zabieram również drugą pomadkę Rimmel The Only One 600 Peachy Beachy. Tą, którą Wam ostatnio pokazywałam w ulubieńcach. Ja lubię mieć wybór zależnie od pogody, tak, od stroju, od pory dnia. Lubię zmieniać pomadki. I tutaj mam tak. Zabieram puder do konturowania, czyli bronzer z Kobo. I to jest numer, on już wygląda strasznie, bo wszędzie ze mną jeździ, 308 Sahara Sand, to jest ten jaśniejszy. Zabieram również róż z Avonu, to jest taka limitowanka i to jest odcień Heavily Pink. Jak widzicie, to jest ten bardzo ładny różowiutki. I właśnie on ze mną jedzie. I zabieram również drugi róż, który będzie pasował do innych makijaży. Ale zaraz Wam go pokażę. Tak, czyli drugi róż to jest mój ulubiony róż z NYXa i on jest w kolorze Peachet. Bardzo go lubię. Zabieram rozświetlacz z Lovely Silver oraz rozświetlacz z Lovely Gold. To zależy, jaki po prostu będę miał makijaż, taki będę używać rozświetlacz. O, tutaj się zawieszyła jeszcze moja ostatnia pomadka. Taka zimna czerwona, czyli Maybelline 174 Raspberry Diamond. Nie mogę właśnie znaleźć, chciałabym kupić sobie jeszcze jedną sztukę, bo ta mi się kończy, ale właśnie chyba już tej linii nie ma. Zabieram tylko paletkę czekoladową, różową. No i tutaj jest puder z Rimmela, z tej matki w kolorze 01 Transparent. Mam też puszek do pudru i w tej kosmetyczce również znajduje się biżuteria. Myślę, że to wcale nie jest dużo, trochę mam pomadek, ale tak jak Wam mówiłam, to zależy też od tego, jak będą wyglądały moje usta, czy będą przesuszone w tamtym klimacie, czy też nie, czy też będę je malować rano, czy wieczorem, może pójdziemy sobie gdzieś wieczorem do jakiegoś pubu, to też potrzebuję ciemniejsze pomadki. Ja zawsze wolę mieć więcej pomadek, a tym bardziej jeżeli pomadki się nie liczą do płynów, to dlaczego by nie skorzystać? Zaraz Wam pokażę moje bagaże podręczne. Teraz chciałabym Wam pokazać mniejszą sztukę bagażu, bo moją mniejszą sztuką bagażu będzie etui na aparat.
Bo na mój wyjazd zabieram aparat, dokładnie lustrzankę, ten Canona, którym teraz nagrywam, bo chcemy mieć bardzo fajne zdjęcia z wyjazdu. Dlatego też właśnie zabieram ten futerał, który dostałam przy zakupie. Tutaj w środku też będą kable, tutaj karty pamięci. Zaraz też przypnę pasek do lustrzanki. I to będzie właśnie mój bagaż podręczny. Sobie będę to po prostu, myślę, że trzymać w ręku i to nie jest jakoś super ciężkie. Ale dodatkowo będę mieć torebkę i zaraz się mnie zapytacie, jak ja to zrobię, skoro będę miała torebkę i będę miała ten bagaż. Po prostu na lot wsadzę torebkę z powrotem do plecaka, a po locie wypakuję. Tylko po prostu sobie wyciągnę dowód i telefon. Myślę, że to jest naprawdę super opcja, a wiadomo, torebka będzie mi potrzebna na wyjeździe, ale tak samo nie brałabym aparatu typowo do plecaka, dlatego właśnie zabieram etui. I tutaj już mam schowaną ładowarkę jedną, tutaj akurat do kamery i też będzie jeszcze ładowarka do Canona i ładowarka do telefonu, ale ona jest w torebce i zaraz Wam pokażę. Do plecaka dołożę jeszcze moje etui na okulary, bo nigdzie mi nie wyjdzie indziej. W środku mam te nowe czarne okulary. Na wyjazd zabieram tą nową torebkę z Deichmanna. Ona jest idealna w wymiarach, ale no niestety i tak będzie schowana. Tutaj mam klapkę, której mamy zamek, jak możecie zobaczyć. I tutaj będę trzymać po prostu telefony i już Wam pokazuję, co znajduje się w mojej podręcznej torbie, która tylko właśnie na czas pobytu w samolocie będzie schowana, no i na odprawę. W mojej podręcznej torebce znajdują się nawilżone chusteczki z Carexa do przecierania dłoni. Oczywiście kamera do vlogowania, żeby Wam robić relacje na bieżąco. To muszę mieć zawsze pod ręką. I też myślę, że potem spróbuję ją dorzucić do tej dużej torby albo po prostu na wierzch do plecaka, zobaczymy. Kabel do powerbanka. Małe składane lusterko z Avon. Te dwie pomadki z Wibo, czyli Xicorol, bo one są fajne, bo to są takie balsamy koloryzujące, więc myślę, że mi się sprawdzą właśnie na podróż. W środku też mam portfel, gdzie oczywiście mam dowód osobisty i tam jakieś pieniądze, ale to jest mój portfel z Avonu. Wzięłam ten mniejszy, bo większy by mi tutaj nie wszedł. Oczywiście słuchawki do telefonu, ładowarka do telefonu, żeby po prostu móc go podłączyć w polskim busie i nie marnować sobie energii w baterii, bo to zawsze jest najgorzej, kiedy mamy rozładowaną baterię. I oczywiście powerbank. To jest wszystko, co zabieram właśnie w torebce podręcznej. Myślę, że nie jest tego dużo. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. I tak jak Wam mówię, później tą torebkę schowam do plecaka. Mam nadzieję, że ten film z mojego pakowania bagaży na wyjazd Do bagażu podręcznego w Ryanairze przypadł Wam do gustu. Może będzie on dla Was inspiracją, gdy sami będziecie się pakować na wakacje. Ja myślę, że zabrałam tylko naprawdę najpotrzebniejsze rzeczy. Wiadomo, że byłoby tego dużo mniej, gdybym nie prowadziła kanał i nie chciała dla Was zrobić relacji, bo jeszcze będę miała sporo kart pamięci i różnych takich drobnostek. Ale myślę, że jest to naprawdę fajna pojemność. W plecaku mam jeszcze trochę miejsca, więc spokojnie wsadzę torebkę. Oczywiście w plecaku będzie jakaś tam jedna kanapka, wiecie, jakieś jedne goferki, tak tylko, żeby po prostu zjeść coś do czasu, kiedy będę na lotnisku. Na lotnisku planuję również coś zjeść, nie wiem, czy jakąś kanapkę, czy też jakiś obiad, zobaczymy. W tej chwili bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Widzimy się w kolejnym filmie już jutro. Trzymajcie się, cześć!